Tak jak Michał powiedział, przed chwilą podpisałem zgodną z umową koalicyjną rezygnację z funkcji marszałka Sejmu. Dziś jest trzynastego listopada, mija dokładnie dwa lata, odkąd tę funkcję Sejm mi powierzył. Często wypominano mi, najczęściej jak chciano mi dowalić, że jestem drugą osobą w państwie. No, druga osoba w państwie tak nie może, druga osoba w państwie to. E, Marszałek Sejmu rzeczywiście jest drugą osobą w państwie. I dlatego jego podstawowym zadaniem, z którego starałem się umiejętnie czy nie wywiązać, było zapewnienie stabilności państwa. Nie tej czy innej koalicji, nie tej czy innej opozycji, nie tej czy innej partii politycznej, tylko państwu polskiemu.
Szymon Hołownia ogłosił dziś swoją rezygnację z pełnienia funkcji marszałka Sejmu i decyzję o wycofaniu się z pierwszej linii polityki. W komunikacie podkreślił, że jego kadencja miała być zgodnie z umową koalicyjną ograniczona do dwóch lat. Jednak sposób, w jaki żegna się ze stanowiskiem, pokazuje znacznie więcej niż tylko realizację politycznych zapisów. Dzisiejsza deklaracja wygląda raczej jak finał kariery, która mimo dużych oczekiwań nie przyniosła rezultatów odpowiadających ambicjom i obietnicom. Hołownia wchodził do polityki z przekazem nowej jakości, zapowiadając, że odświeży polskie życie publiczne. Wielu wyborców widziało w nim kogoś, kto dzięki medialnemu doświadczeniu będzie potrafił skutecznie prowadzić dialog polityczny, nadawać ton debacie i łagodzić konflikty. Tymczasem rzeczywistość sejmowa okazała się znacznie trudniejsza, niż mogło się wydawać. Już w pierwszych miesiącach jego kadencji pojawiały się głosy, że rola marszałka go przerasta, zarówno organizacyjnie, jak i politycznie. Hołownia często podkreślał, że chce otworzyć Sejm i zwiększyć kulturę pracy, jednak w praktyce jego działania były postrzegane jako powierzchowne, bardziej wizerunkowe niż realne. Tak zwany Sejmflix, czyli transmitowanie obrad z osobistym komentarzem, początkowo przyciągało uwagę, ale szybko stało się obiektem krytyki, nawet ze strony polityków koalicyjnych. Zarzucano mu, że zamiast prowadzić obrady zdecydowanie i w sposób uporządkowany, skupiał się głównie na autoprezentacji. To wrażenie potęgowały liczne sytuacje, w których tracił kontrolę nad chaosem sali plenarnej, nie potrafiąc sprawnie panować nad emocjami posłów ani egzekwować regulaminu. Choć Hołownia tłumaczy, że jego celem była stabilność państwa, krytycy wskazują, że jako marszałek często unikał podejmowania trudnych decyzji. Zamiast jednoznacznie reagować w sytuacjach konfliktowych, wybierał strategię unikania odpowiedzialności, oddając inicjatywę w ręce innych. W efekcie coraz częściej pojawiały się pytania, czy jest to osoba zdolna do realnego przywództwa, czy jedynie do tworzenia jego medialnej imitacji. Również jego pozycja we własnym ugrupowaniu zaczęła słabnąć.
Polska dwa tysiące pięćdziesiąta, która miała być jego politycznym projektem, od dawna boryka się z problemem braku wyrazistych kadr i braku konsekwentnych decyzji strategicznych. Sam Hołownia niejednokrotnie wysyłał sprzeczne sygnały, raz deklarując chęć długofalowego działania, innym razem sugerując, że polityka nie jest jego naturalnym środowiskiem. W ostatnich miesiącach można było odnieść wrażenie, że zmęczenie i brak zdecydowania zaczynają dominować w jego publicznych wystąpieniach. Dzisiejsza rezygnacja wydaje się więc logicznym finałem procesu, który trwał od dłuższego czasu. Trudno nie zauważyć, że Hołownia był politykiem, który nie potrafił odnaleźć się w rzeczywistości parlamentu. Umiejętności, które działały na ekranie telewizyjnym, nie przekładały się na skuteczność polityczną. Wielu obserwatorów zwraca uwagę, że jego kadencja była szeregiem niewykorzystanych szans. W momentach, gdy potrzebna była twardość, on wybierał łagodność. Gdy potrzebne było przywództwo, on wybierał komentarz. Gdy potrzebna była decyzja, on wybierał dystans. Również jego odejście z polityki zostało ogłoszone w tonie sugerującym, że nie czuje się już częścią tego świata. Zamiast mówić o nowych planach lub kolejnych krokach, Hołownia wielokrotnie akcentował zmęczenie i potrzebę oddechu, co dodatkowo wzmacnia odbiór, że mamy do czynienia z politykiem, który zwyczajnie nie poradził sobie z ciężarem własnych ambicji. Zmiana na stanowisku marszałka Sejmu, gdzie jego miejsce ma zająć bardziej doświadczony polityk, oznacza również początek nowego rozdziału dla parlamentu. W przeciwieństwie do Hołowni, jego następca będzie prawdopodobnie stawiał większy nacisk na dyscyplinę, a mniej na narrację medialną. Odejście Hołowni jest zatem momentem, który zamyka pewien eksperyment polityczny. Eksperyment, który miał odświeżyć polską politykę, a ostatecznie pokazał, jak trudno jest przełożyć wizerunek medialny na realną skuteczność w zarządzaniu państwem. Jego rezygnacja jest nie tylko formalnym zakończeniem kadencji, ale także symbolicznym przyznaniem, że polityka wymaga więcej niż dobrej retoryki, wymaga konsekwencji, determinacji i odporności, których Hołowni zabrakło.